Idziemy na wycieczkę do Nazaretu chyba i do Megiddo. Oto jesteśmy praktycznie w całkowicie arabskim maku na kawce. Oprócz mnie tylko jeszcze jedna dziewczyna ma odkryte włosy. Ciekawe. Rafi kupuje jeszcze jednego cheeseburgera. Jeśli znacie takie pojęcie jak Armagedon, to pochodzi właśnie od tego miejsca. To nie jest zakończenie, ale właśnie nazwa miejsca. Jesteśmy w Megiddo i tutaj najprawdopodobniej na tym polu ma się odbyć ostatnia bitwa przewidziana w objawieniu. No sami powiedzcie, przecież to wygląda jak idealne pole bitwy. Równo, płasko i jest ogromne. Jak do tej pory odbyło się już bardzo wiele wojen i bitew. Jest około dwudziestu odkryć różnych osad, które były budowane kolejno po sobie. Na górze można zwiedzać ruiny starego miasta, które pozostały i tunel, ale zaraz zobaczymy, czy da się jeszcze dzisiaj. Mówiąc na górze, mówię właśnie w tamtym miejscu. A tam na dole jest ta równina. Rafi kicha. Rafi zgubił swoją czapeczkę, ale już kupił sobie drugą. Ta jest trochę ładniejsza. Tak, bardzo ładne magnesiki.
Video screening room.
Ten mi się podoba. Kupiliśmy bilety, właśnie czekamy na film, zaraz sobie obejrzymy, a później pójdziemy do muzeum, a później pójdziemy jeszcze zobaczyć te ruiny miasta. Obejrzeliśmy filmik, teraz mamy muzeum i później pójdziemy na zewnątrz, na ruiny. Okej. Um, to jest ciekawe miejsce, bo jest na samym środeczku i tu prowadzą wszystkie główne drogi. Jest między wzgórzami, mega płaska taka Dolina Jezreel. I dlatego jest takie strategiczne i zawsze nie jest opuszczane przez wojnę, bo tu się wszystko wojuje.
Dobra, tam jest makieta jeszcze, wiesz? Zobacz, tam jest fajna makietka.
O, to jest świetna makieta właśnie tego zburzonego miastka, tych ruin, które są, i pójdziemy je później obejrzeć. Rafi ponaciskał i się wysunęło. No mega. Ponaciskaj coś jeszcze. Super. Interakcja. Muszę trzymać czapkę, bo mi tu spada na wieje. Właśnie przeszliśmy przez bramę miasta. Jest dokładnie tutaj. Jesteśmy na górze. Armagedon, proszę Państwa.
Właśnie wchodzę do pałacu, proszę Państwa. O, jesteśmy w pałacu! Juhu! Tam to jest daktylek. Prosto z palemki spadł. Taki prawdziwy. O, to są takie zielone duże. To, na co patrzymy, to okrągłe, to jest ołtarz dawnej świątyni. Na niej później były wybudowane jeszcze inne świątynie. Tutaj widać właśnie ten ołtarz i na górze jest później w kolejnych epokach wybudowana kolejna świątynia.
A to był silos.
Silos, tak.
Silos na żarcie.
Na ziarno. W starożytnych miastach było wszystko, co potrzebne. Pałac, świątynia i silos na ziarno. No i oczywiście tunel, żeby uciec z tego miasta i jakby co. Jesteśmy gdzieś na środku miasteczka. Tutaj kolejny pałac, datowany na czasy króla Salomona lub też Ahaba. Dwie interpretacje. Najbardziej podoba mi się silos. A teraz gdzie jesteśmy? W stajniach. Konie. Tam konie. Tam konik. I tutaj jakiś wóz. Ponieważ władcy i królowie tu byli bardzo bogaci, to mieli jeszcze i kolejne konie. O! Cześć, koniku. Dobry konik, dobry, stoi tutaj tyle lat. Ja! Rafał, zarżyj. A teraz pójdziemy do tunelu, który jest tam. Ogólnie to się w ogóle nie boję, bo już byłam w tunelach przecież wiele razy w kopalniach, ale jednak trochę mnie to przeraża. Mówiąc w skrócie, mam mieszane uczucia co do tego tunelu. No ale idziemy.
Nisko.
Nisko. No od razu zrobiło się mega zimno. Idziemy. O, chodź! Ja. No dobra, już weszliśmy, koniec. Ogólnie to dziwne uczucie, bo wieje stamtąd. Wszędzie są robaczki, śmierdzi co najmniej jak w jakiejś dwutysięc... Chciałam powiedzieć, że śmierdzi jak w dwutysiącletniej piwnicy. Strasznie to dziwne jest. Przeszliśmy. Wiem, co chcesz zrobić. No i co? Cieszysz się z tego powodu? No, idziemy. To już jest normalnie. Tak, to wszystko jest skała, to nie jest ziemia. Nie wiem, czy coś widzicie? Coś widać.
A tu mamy wodę, ponieważ to było źródło i skała. Właśnie stamtąd wyszliśmy. Wyszliśmy i idziemy do góry. Uff. Przeżyliśmy. Juhu! Światłość i ciepło. Tak właśnie zakończyliśmy swoją przygodę z Armagedonem i udamy się chyba do Nazaretu jeszcze dzisiaj. Nazaret jest bardzo blisko. Trzeba przejść przez te dziwne...
Tędy uważaj. Nie.
O, tędy. I potem... O, zacięłam się, bo, bo były te dziwne drzwi takie. No, więc jest bardzo blisko, więc możemy tam podjechać. Jeszcze mamy trochę czasu.
Wąż!
To był oczywiście żart. Znaczy w sensie ja nie wiedziałam, że to jest żart. No, taki jest Rafał. <laughs> Żartowniś się znalazł, taki o, z torebką damską. <laughs> O, tutaj jest miasto, polana, idziemy, idziemy do auta.